No, musiałem złożyć projekt u pana prezydenta, bo pomysł był pana prezydenta, ja zrobiłem projekt, no i wykonanie też moje. To jest tablica wykonana z piaskowca, ręcznie rzeźbiona, jedynie, jedynie liternictwo, no, ze względu na to, że piaskowiec jest kruchy, więc takie literki mogłyby przy wykuciu się bardzo wykruszyć, więc jest to zrobione wypiaskowane, ale z obniżonym tłem. Ale efekt, myślę, jest, jest ciekawszy niż jakby były wypiaskowane tylko. No tu był trochę problem, bo jest mało zdjęć. Miałem, korzystałem tylko z internetu i to z różnych lat były zdjęcia, więc trzeba było wypośrodkować. No i musiałem jak, jakąś twarz wybrać, którą bym mógł zrobić. Ale z tego, co słyszę tu teraz po rozmowach z panem Cybisem, synem Jana, że podobieństwo jest uchwycone, więc to mnie bardzo cieszy.
Myślę, że czas najwyższy, aby to zaszczyt przypadł właśnie na pana odsłonięcia tej tablicy w sposób e, uroczysty. Bardzo proszę. Wystarczy ją rozchylić na boki.
Panie, szanowny panie prezydencie, pan... No tak się złożyło, że ojciec <laughs> jakoś, że tak powiem, konsekwentnie i, i, i no, osiągnął jakąś znaczącą pozycję w, w polskiej sztuce. Miał no, przede wszystkim w okresie dwudziestolecia wojennego, bardzo międzywojennego, duży wpływ na, na, na drogi, jakimi sztuka polska poszła. No, jest wzruszającą uroczystością, która przypomina pobyt mojego ojca w latach szkolnych w Głogowie, w mieście, gdzie, gdzie, gdzie jakby zdecydowały się jego dalsze losy, bo ta szkoła, okazało się, że w niej zapadła decyzja, że zostanie malarzem, co nie było wcale takim prostym i oczywistym wnioskiem, bo pochodził z rodziny chłopskiej i ojciec raczej myślał o jakimś praktycznym zawodzie, a ojciec, no dziadek, czyli jego ojciec o tym myślał, a on jednak marzyło mu się być artystą i tak się stało. Mówił o latach szkolnych i e, wspominał przede wszystkim e, swojego nauczyciela rysunku, Hansa Blocha, który tutaj e, właśnie wzbudził jego zainteresowanie sztuką.
Również sztuką francuską, która była wówczas no, przodującą sztuką europejską, jeśli chodzi o malarstwo, jak i no, jeszcze inne zainteresowania tutaj się zrodziły, przede wszystkim zaciekawienie Polską, ponieważ spotkał tu kolegów z Wielkopolski, Polaków, którzy, z którymi miał dobre relacje i którzy go zapraszali do siebie. Bardzo je dobrze wspominał, przede wszystkim właśnie te kontakty z, z kolegami. Był jeszcze taki Cyriakus Kube, który był tu też studentem, który poszedł na prawo i pewnie pierwsze lata we Wrocławiu razem na tym prawie się znaleźli, a potem ojciec przeniósł się do Akademii Sztuk Pięknych Wrocławskiej, a potem do Krakowa. Także no, wiele osób, które, które tu poznał, utrzymywał z nimi kontakty do końca życia. Z Cyrusem Kube korespondowali właściwie do końca życia.